Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym kolejnym spotkaniu z cyklu spotkań ludzi z pasją. Ja nazywam się Rafał Karasek, jak już właśnie tu pani dyrektor mnie przedstawiła. Mam 23 lata. We wrześniu 2014 roku ukończyłem studia licencjackie w Nowym Sączu, kierunek zarządzanie. Moje hobby to podróżowanie, odwiedzanie miejsc do mnie nieznanych, jakichś ciekawych oraz fotografowanie. To było w połowie października, zdecydowałem się dokończyć wszystkie rzeczy w firmie, znaczy gdzie pracowałem w Katowicach, złożyłem wypowiedzenie. Poinformowałem rodziców o tym, że wyjeżdżam do szkoły na wolontariat jako nauczyciel języka angielskiego w szkole radykalnego islamu, bo taka była prawda. <laughs> Kupiłem bilety lotnicze, pojechałem do ambasady do Indonezji, do Warszawy. No i tak w sumie się już powoli zaczynała moja przygoda, bo właśnie też musiałem przygotować się do procesu rekrutacyjnego, to nie było też tak hop siup, żeby dostać się na tą praktykę. Zanim żech rozpoczął zajęcia, bo to wszystko jest właśnie zdjęcia przed moimi zajęciami, musiałem właśnie zakupić batik. Batik to jest właśnie takie tutaj koszule, jak są wywieszone. To jest batik męski, to są wszystkie batiki męskie. A to są jakby wyjściowe, elegancka część garderoby. U nas, tak jak u nas garnitur czy sukienka. I to jest jakby też okazywanie szacunku. To się nosi na śluby, na wszystkie ceremonie i tak dalej. I też to też się nosi na zajęcia. A to jest właśnie salim. Nauczyciele, zależnie kto ma tam dyżur, ustawiają się przed wejściem do szkoły o godzinie 6:30 muszą już być przy wejściu. I salim wygląda na takiej zasadzie, że to jest okazywanie szacunku osobie starszej. No i po prostu przykłada się ręka, dłoń, zewnętrzna część dłoni do nosa albo do policzka. To jest po prostu okazywanie szacunku osobie starszej od siebie. Uczniowie, akurat w tej szkole było 300 uczniów, wszyscy co przychodzili musieli ten salim zrobić. To jest jedzenie. Jedzenie, które tradycyjne na tradycyjnym targu żywieniowym w Singapurze. Oczywiście owoce morza, wszystko pikantne. Muszelki i tak dalej właśnie. To jest właśnie catfish. Po tłumaczeniu, jak sobie to przetłumaczyłem, okazało się, że to jest sum. Więc też mają sumy w Singapurze. To mule, krab. To nie wygląda za bardzo apetycznie, a to jest makaron.
Z grzybami. To też jest bardzo ciekawa rzecz. Jako tako w Singapurze to jest najlepsza metoda do spożywania płynów. To jest po prostu jakby napój, który się pije podczas jedzenia. To jest lód z barwnikami spożywczymi, a na dole jest coś takiego słodkiego i ma się łyżeczki i po prostu jak ten lód się rozpuszcza, to się tak je. Pije znaczy się. I mogę nazwać tak, że Dubaj jest leczeniem kompleksów arabskich, ponieważ tam są po prostu rzeczy w środku właśnie centrum handlowego jedno wielkie lodowisko. A to jest jedna rzecz. Druga rzecz, przepiękne akwarium tej wielkości w środku centrum handlowego. Przechodzi się, idzie się dalej. Tak to wygląda w centrum handlowym tam. I naraz można sobie pojeździć na nartach. No i tak moja karta pogodowa i hajsek, więc no tak to się wszystko zakończyło. Moja przygoda właśnie w Singapurze, w Indonezji całej i właśnie w tym 15 godzinach w Dubaju, kiedy był.